Życie monastyczne. Rodzina augustiańska. W sercu Eindhoven wznosi się klasztor Marienhag, należący do zakonu Augustianów. Historia Marienhag sięga roku tysiąc czterysta dziewiętnastego, kiedy to pięciu tutejszych pobożnych mieszczan postanowiło założyć wspólnotę zakonną opartą na regule świętego Augustyna. Pierwsza ich siedziba jest najstarszym budynkiem zachowanym w mieście. Pozostałości zabytkowego klasztoru zostały umiejętnie wkomponowane w zabudowania nowego klasztoru. Są one świadectwem burzliwej przeszłości wspólnoty, szczególnie w czasach reformacji i okupacji francuskiej. Obecnie kościół przyklasztorny pełni również funkcję kościoła parafialnego. Od dawien dawna augustianie, mniej niż członkowie innych zakonów, związani byli na całe życie z jednym klasztorem. Jedną z najbardziej charakterystycznych cech naszego zakonu na przestrzeni dziejów była otwartość na potrzeby innych. Byliśmy zawsze gotowi pójść tam, gdzie najbardziej nas potrzebowano. Nasi przełożeni wysyłali nas w miejsca, których nie wybieraliśmy według własnego uznania, lecz tam, gdzie mogliśmy okazać się najbardziej przydatni w służbie Kościoła i bliźnich. Święty Augustyn z Hippony, żyjący w czwartym wieku po Chrystusie, nie założył żadnego zakonu. Napisał jedynie regułę, która stanowi podstawę życia wielu jego następców. Na wszystkich wizerunkach święty Augustyn przedstawiany jest od wieków z gorejącym sercem. Symbolizuje to, jak ważne miejsce w jego życiu zajmowała miłość Boga i do Boga. Patrząc na to płonące serce, wspominamy słowa wypowiedziane przez świętego Augustyna. Niespokojne serce znajdzie ukojenie w Bogu. Pamiętając o tym, z radością wpatrujemy się w gorejące serce świętego Augustyna i głosimy jego naukę.
Pierwszą wspólnotą augustiańską byli eremici. Z czasem jednak zakon zbliżał się coraz bardziej do społeczeństwa, do ludzi, do miast. Potomni, przedstawiając osobę świętego Augustyna, kładli wielki nacisk na jego ucieczkę od świata, spowodowaną obawą przed pokusami, na jakie czuł się narażony. Istotnie, Augustyn w pewnym momencie gwałtownie zerwał z barwną, światową przeszłością i wybrał surowe życie w celibacie. Kiedy święty Augustyn opowiada o swoim stosunku do jedzenia i picia, mówi: Ty, Panie, wszystko wiesz. Wiesz, że nie jestem opojem, ale lubię dobre jedzenie i trudno by mi się było bez niego obejść. W ten sposób rozmawia z Bogiem nie tylko o zmyśle smaku i powonienia, ale także o zmyśle dotyku i przyjemności kontaktów z kobietą. Wielokrotnie zastanawiałem się, z jakiego powodu święty Augustyn połączył swoje przejście na katolicyzm z wyborem celibatu. Na pewno nie dokonał takiego wyboru z przekonania, że przyjemniej jest iść przez życie samotnie, nie mając przy sobie nikogo bliskiego. Z jego wyznań wyczytałem, iż celibat jest ważny, gdyż pozwala dążyć do jednego celu i nie rozpraszać się. Wiążąc się z drugą osobą, z kobietą, nie możemy pomijać spraw płci. To właśnie przez swą odmienność osoba płci przeciwnej staje się bardziej atrakcyjna i bliska, przez co tym bardziej zaprząta nasze myśli. Aby oprzeć się pokusie myślenia o kimś innym, nie tylko o Bogu, święty Augustyn, nawracając się, wybrał życie w celibacie. Sądzę, że decydując się na rezygnację ze światowego życia, wiedział, że wkroczy na drogę, która zaprowadzi go do Boga. Moim zdaniem taka terapia mogła go zabić albo umocnić. Celibat jest wyborem radykalnym. Ktoś, kto postanawia całkowicie poświęcić się Bogu, nie może równocześnie zajmować się kimś innym. Nie może dzielić życia między sprawy niebieskie a sprawy ziemskie. Tak jak tu w Eindhoven klasztorny pies nie może zastąpić klasztornego dzwonu. Ludzie, którzy żyją z dala od świata, wierzą często, że żyją z dala od zła, że zło ich nie dosięgnie. Święty Augustyn zdecydowanie temu przeczył. Twierdził, że człowiek nie ucieknie przed złem, gdyż nosi w sobie jego element. Sam Chrystus wcielony nie uciekł od zła, lecz stawił mu czoła. Tak więc bardzo ważne jest, by ludzie na świecie również tego doświadczyli.
My, ludzie, jesteśmy dotknięci przez zło i musimy się z tym pogodzić. Augustyn stworzył pojęcie tak zwanej szczęśliwej winy. Felix culpa. Twierdził, że do zła należy się przyznawać, nie bać się o nim mówić i nie ukrywać popełnionej winy. Jeżeli popełnimy zło, musimy otwarcie to wyznać, nie wstydzić się, nie udawać, że nic się nie stało. Musimy wierzyć, że Bóg da nam szansę, by powstać. Augustyn całym życiem głosił swój własny upadek i wysławiał majestat Boga. Taka postawa, jego zdaniem, czyni świat lepszym.
Wanneer wij echter het goddelijk officie bidden, hetzij in gemeenschap, hetzij afzonderlijk, moeten wij ons vooral hierop toeleggen dat, zoals de regel vermaant, de woorden die wij uitspreken ook in ons hart leven. Dit zullen wij gemakkelijker bereiken als wij ons een rijkere kennis van liturgie en Bijbel, vooral van de psalmen, hebben verworven. Tot zover de lezing uit de constituties van onze orde.
W zakonie panuje, jakby to powiedział święty Augustyn, harmonia między nierównymi. Nierówność ta nie jest wynikiem sztucznego podziału dokonanego przez czynniki zewnętrzne i nie jest odczuwana jako coś uciążliwego. Mieszkamy pod jednym dachem, wspólnie zasiadamy do stołu, wspólnie spędzamy czas na modlitwie i pracy. Więź, która nas łączy, to znacznie więcej niż koleżeństwo czy nawet przyjaźń. Jesteśmy prawdziwie braterską wspólnotą. Mimo różnic dzielących poszczególnych jej członków, są oni dla siebie jak bracia, pragną swej bliskości nie tylko w słowach, lecz i w czynach. Szukają jej i potrafili ją sobie wzajemnie okazywać. Święty Augustyn mieszkał w jednym domu razem z przyjaciółmi. Nie łączyły ich jedynie więzi towarzyskie, lecz głęboki szacunek, jaki do siebie żywili, mimo dzielących ich różnic. A przecież każdy z nich pochodził z innych, często bardzo odległych stron. Każdy miał inną osobowość oraz bagaż własnych doświadczeń i wspomnień z przeszłości.
Jednym z tych wspomnień było bogate światowe życie w Rzymie i wspaniała kultura rzymska, chyląca się już ku upadkowi. Tu, w klasztorze Marienhag, o zachowanie pamiątek z przeszłości dba pieczołowicie ojciec Leopold Verhagen, augustianin, twórca prywatnego muzeum oraz autor cieszących się dużą popularnością programów telewizyjnych. Chcąc urządzić muzeum, trzeba być sprytnym i jednocześnie uczciwym. Sprytnym, by skłonić ludzi do oddawania do muzeum swoich prywatnych eksponatów. Trzeba prosić tak, by poczuli radość z dawania. To duża sztuka. Zgromadzone tu zabytkowe przedmioty, pamiątki, wspomnienia pozostałe po ludziach, którzy dawno odeszli, czynią historię bardziej żywą. Dlatego widzę sens na przykład w zbieraniu różnych narzędzi tortur, których tu w muzeum mam już sporą kolekcję. Oglądając je, ludzie uświadamiają sobie, jak bardzo obrazili Boga swoimi grzechami. Pokazujemy również narzędzia, przy pomocy których mnisi czynili pokutę. Umartwiali swe ciała, zadawali sobie ból, by cierpieć, podobnie jak Chrystus cierpiał za ludzkie grzechy. Święci doznawali cierpień fizycznych na chwałę Bożą. Ciało było narzędziem służenia Bogu na wszelkie możliwe sposoby. Kto czci relikwie świętych, czci ciało jako narzędzie służenia Bogu. W Male, niedaleko Brugi, wspólnota sióstr zakonnych żyje w oparciu o regułę świętego Augustyna. Mieszkają one w budynku mającym długą i bogatą historię. Jest to właściwie prawdziwy szesnastowieczny zamek, niegdyś własność hrabiów Flandrii. Spotykamy tu gałąź rodziny augustiańskiej zwaną Zakonem Kanoniczek Regularnych Grobu Świętego, założoną w Jerozolimie w czasie wypraw krzyżowych. W roku tysiąc dziewięćdziesiątym dziewiątym Gottfried de Boislon powołał do życia kapitułę mnichów, której zadaniem była opieka nad kościołem Grobu Świętego, odprawianie w nim nabożeństw oraz udzielanie gościny pielgrzymom.
Męski zakon kanoników regularnych przestał istnieć podczas rewolucji francuskiej, natomiast żeński przetrwał i nadal działa. Już wkrótce po założeniu zakonu we Flandrii powstał klasztor żeński, opactwo świętej Trudy w Brugii. W połowie dwudziestego wieku wydawało się, że życie tutejszej wspólnoty dobiega końca. Władze kościelne pogodziły się z tym, a nawet zachęcały zakonnice do zamknięcia klasztoru. Nie liczyły się ze zdaniem sióstr, które nie chciały rozwiązania swojego zgromadzenia. Mamy za sobą naprawdę wspaniałą historię. Mimo to w roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym nasz los wydawał się przesądzony. W zubożonym, podupadłym klasztorze pozostała jedynie garstka sióstr, w większości zaawansowanych wiekiem. Mimo to siostry nie chciały się pogodzić i wszędzie szukały pomocy. Znalazły ją w opactwie świętego Piotra w Brugii. Tamtejszy zakonnik Filip de Cloedt poparł ich starania i zwrócił się o ratunek dla nich do innych zakonów kanonickich w Holandii. Jego działania okazały się skuteczne. Zagrożonym mniszkom pomogła przeorysza klasztoru Grobu Świętego w Lochem, następnie w Marassem, flamandzka zakonnica matka Maria Józefa. Postanowiła ona roztoczyć opiekę nad garstką zagrożonych sióstr z klasztoru Świętej Trudy, by umożliwić im zachowanie odrębności. Po przybyciu czterech sióstr z Lochem i trzech flamandzkich zakonnic z Tornhout nasza mała wspólnota odżyła. Zastanawiałyśmy się, co robić, by na nowo realizować w pełni zadania stojące przed wspólnotą kanonicką i jak najlepiej służyć Bogu i ludziom. W wyniku niekończących się dyskusji przeniosłyśmy się do Male i zaczęłyśmy wszystko od początku. Obecnie mamy tu trzydzieści sześć sióstr. Najstarsze z nich pochodzą z Lochem i Tornhout, a pozostałe rozpoczęły życie zakonne już tutaj, w Male.
Teraz odrodzona wspólnota zakonna zamieszkuje w wiekowych budynkach. Tutaj nasza działalność rozpoczęła się na nowo, wydając obfite owoce. Zastanawiające jest, czemu zawdzięczamy fakt, że nasza wspólnota, tak mocno związana z dawnymi czasami, radzi sobie tak dobrze, podczas gdy istnienie licznych żeńskich zgromadzeń założonych w dziewiętnastym wieku jest obecnie zagrożone. Również nasza odnowiona wspólnota w latach pięćdziesiątych dwudziestego wieku była zagrożona. Tworzyło ją zaledwie kilka sióstr. Początek lat pięćdziesiątych dla wciąż jeszcze małej grupy sióstr to był bardzo romantyczny okres. Siostry wynajęły od barona stary zamek, a mówiąc szczerze, nie miały nawet grosza. Utrzymywały się z tego, co dostały od państwa. Patrząc w przeszłość, trudno uwierzyć, że im się udało. Dziś siostry zamieszkują w kompleksie dawnych budynków o jednorodnej architekturze, która przez wieki nie została naruszona.
Evangelie wilde gaan, dat ze zo vlug mogelijk wilde vertrekken uit Haiti, want dat daar eigenlijk allee, geen hoop meer was in heel dat land. Maar kom, ik heb daar toch wel uh, moeite van gehad. En ben dan uh, alles op stencil nog gezet en afgedraaid, dus ik kon mij eigenlijk mijn gelukkig hart toch wel daar vertrekken. Dus men probeerde zoveel mogelijk naar de mensen toe te gaan. Dat was wel erg, allee, ik vond dat wel heel interessant.
Kanoniczki musiały szukać podstaw ekonomicznych dla swojego istnienia i znalazły je we współczesnej formie posługiwania apostolskiego. Wyszły naprzeciw licznym osobom świeckim, które w dzisiejszych czasach pragną aktywnie włączyć się w życie Kościoła, prowadząc katechezy, grupy modlitewne, angażując się w ruchy odnowy. Te osoby mogą przybyć do opactwa Świętej Trudy, by rozwijać się, spotykać z innymi i wymieniać opinie. W naszym opactwie gościnność jest podstawowym hasłem.
Gościnność. Wkraczając w bramy opactwa świętej Trudy, można niemal instynktownie poczuć, że, jak mawiał święty Augustyn, klasztor jest obrazem nieba. Każde opactwo ma swoje bramy. Tym samym jest otwarte i czasem burza może do niego wtargnąć. Ale siła wspólnoty polega na tym, że siostry w tym niebie stanowią jedność. Owszem, każda z nich jest odrębną, wyjątkową osobą, ale wszystkie wspierają się wzajemnie. Podstawą, na której wszystkie siostry się opierają, jest miłość, która nigdy się nie zmienia. Dzięki temu nasze niebo jest bezpieczne. Czy to jest kluczowa prawda o wspólnocie z Male? Można tak powiedzieć, ponieważ w odróżnieniu od wielu innych żeńskich zgromadzeń, nasza wspólnota rozkwita.
Ik neem direct aan dat er gewichtiger zaken zijn om over na te denken. Maar is dat een reden om aan het minder gewichtige gedachteloos voorbij te gaan? Beschutting der intimiteit.
Większość zgromadzeń założonych w dziewiętnastym wieku powstała w odpowiedzi na konkretne potrzeby społeczne, jak troska o starszych i chorych, opieka nad sierotami, edukacja.
Etymologisch, dan handelt men zijn zaak af op de macht. In een erger geval blijft de deur op een kier.
Życie zakonów kanonickich przeciwnie, nie jest na stałe związane z żadnym typem działalności.
Wanneer men lekt bij een verdachte binnen wilde die niet wou opendoen, dan stak hij zijn zwaard een kier, positionele overmacht.
Kto wstępuje do tego zgromadzenia, nie decyduje się na pewien konkretny rodzaj służby, ale wybiera sposób życia.
Vaak bereikt men de Deurpas langs een voortuin met hek. Het hek is zelf al een soort deur, maar houdt gewoonlijk niemand tegen. De voortuin kan een vriendelijk onthaal voorspellen. Dan staat hij vol bloemen. Hij wil de bezoeker eer aandoen. Hebt u al gemerkt dat wie een huis binnentreedt niet meer helemaal dezelfde is als die voor de deur stond te wachten?
W tym opactwie siostry wprowadzają w życie ideę otwartego domu, jak to kiedyś nazwał Romano Guardini. Jednocześnie prowadzą otwarty kościół. Życie klasztoru skupia się w kaplicy i na odbywającej się tam liturgii. Do zadań klasztorów należy celebrowanie liturgii otwartej dla wiernych. Kiedy w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym roku zostały przetłumaczone na język holenderski brewiarz i codzienne modlitwy, nasza wspólnota pod wodzą profesora Ignacego de Sutera i ojca Marcela Vermesa dokładała wszelkich starań, by codzienna modlitwa odbywała się w sposób śpiewany. Dzięki profesorowi de Sutterowi nawiązaliśmy kontakt z poetami i muzykami z północnej Holandii, głównie protestantami, którym wiele zawdzięczamy, jeśli chodzi o kształt naszej liturgii.
Opracowanie wersji polskiej i udźwiękowienie Fundacja Lux Veritatis we Wrocławiu. Tekst polski Piotr Górka. Czytał Roman Baczyński.